오늘 여러분과 더불어서 인생은 짧고 천국은 영원하다라는 주제를 가지고 말씀 살펴보는 시간 갖도록 하겠습니다.
Poświęćmy dziś trochę czasu na przestudiowanie Słowa Boga przez kazanie zatytułowane Życie jest krótkie, a Królestwo Niebios jest wieczne.
성경은 인생에 대해서 여러 가지 면에서 설명을 하고 있습니다.
Biblia wyjaśnia nasze życie na wiele sposobów. Porównuje nasze życie do rosy na trawie.
서로 인생이다. 또는 뭐 하나님의 그 하루라는 그 시간과 우리 인생의 그 시간을 비교할 때 우리의 천년을 하나님 나라에서는 하루 정도의 어떤 그 시간으로 의미 없이 아주 잠깐 태어났다가 사라지는 인생으로서 이렇게 또 여기고 있습니다.
Ponadto, kiedy jeden dzień w oczach Boga jest porównywany z czasem naszego życia, Biblia wyjaśnia nasze tysiąc lat jako tylko jeden dzień w Królestwie Boga, postrzegając nasze istnienie jako ulotne i bez znaczenia. Moi drodzy, nie możecie umówić się na spotkanie z jętkami, mówiąc do zobaczenia jutro, ponieważ jętka żyje tylko jeden dzień.
여러분들도 하루살이가 하루밖에 못 산다 하면 하루살이에게 내일 만나 하는 약속을 한다고 합니다. 그런 어떤 짧은 시간밖에 살지 못하는 생명체들을 바라볼 때 우리도 동정이나 연민의 정이 느껴지지 않습니까?
Kiedy patrzymy na stworzenia, które mogą żyć tylko przez tak krótki czas, czy nie czujemy dla nich współczucia i litości?
네. 하나님께서도 우리 인생을 바라보실 때 비유하자면 그렇다는 겁니다.
Kiedy Bóg patrzy na nasze życie, On nas postrzega, że tak powiem, w podobny sposób.
우리 인생사에 있어서 천년이라는 시간이 하나님 보시기에 하루 정도의 어떤 삶의 비유가 된다고 하시니까 너무나도 참 짧게 짧은 운명의 굴레 속에 살 수밖에 없는 것이 우리 인생입니다.
Tysiąc lat życia ludzkiego jest porównane do jednego dnia u Boga. Nasze życie jest nieuchronnie związane ze zbyt krótkimi granicami losu. Ja sam dość często tak się czuję.
제가 자신도 그런 걸 참 많이 느끼거든요.
Ja również miałem dwadzieścia lat i był czas, kiedy byłem nastolatkiem.
저도 이십 대가 있었고 십 대 때도 있었고 그런 것을 이제 바라보게 되면 어느 세월에 내가 벌써 이렇게 됐을까?
Kiedy patrzę na swoje życie, zastanawiam się, kiedy tak szybko osiągnąłem ten wiek. Kiedy zastanawiam się nad sobą, też czuję, że nasze życie jest zbyt krótkie.
내 자신을 되돌아볼 때에도 인생이라는 이 시간들이 너무 짧다는 느낌이 들고요. 시온의 가족들 중에 아기 때 이렇게 안겨주고 했던 식구들조차도 어른이 되어서 결혼해서 같이 일을 하니까 말이죠.
Nawet wśród członków rodziny Syjonu, niektórzy, których trzymałem w ramionach, gdy byli dziećmi, teraz dorośli, pobrali się i pracują razem. Kiedy zastanawiamy się nad tą kwestią, czas mija bardzo szybko.
그런 어떤 내용을 보면 이 세월의 흐름이랄까, 인생의 어떤 그 시간이 참으로 참 빠릅니다.
W przeszłości, kiedy starsi ludzie mówili o przemijaniu życia, zastanawialiśmy się, dlaczego mówią takie rzeczy, skoro przed nami tyle dni?
옛적 그 어른들이 인생, 인생을 얘기할 때 앞으로 살아갈 날들이 얼마나 많은데 저런 얘기를 하실까 이렇게 했는데 저도 요새 그 얘기를 하고 있지 않습니까?
A jednak teraz mówimy to samo. Po przejściu przez to, zdaliśmy sobie sprawę, jak krótkie jest nasze życie.
겪어보고 거쳐보니까 우리 이 인생이라는 것이 그만큼 짧더라는 것입니다.
Ilu jest głupich ludzi, którzy myślą, że będą żyć tysiąc lat, podczas gdy w rzeczywistości nie mogą dożyć nawet stu.
그렇게 백 년도 못 살면서 천년을 살 것 같이 생각하는 어리석은 사람들이 얼마나 많습니까? 비록 짧은 시간의 삶을 살아간다 할지라도 천국을 위해서 살아가는 사람이 있고 지옥을 향해서 또 살아가는 사람들이 있습니다.
Chociaż żyjemy krótkie życie, są ludzie, którzy żyją dla Królestwa Niebios i są ludzie, którzy żyją dla piekła. Jeśli istnieją te dwie drogi życia, to czy nie powinniśmy wybrać drogi do nieba?
이 두 삶이 있다면 우리는 당연히 천국 가는 그 길을 선택해야 안 되겠습니까?
Nie tylko powinniśmy wybrać takie życie dla siebie, ale także powinniśmy prowadzić do niego wszystkich innych ludzi, którzy nie są tego świadomi.
우리뿐만 아니고 다른 다른 인류가 다 그러한 어떤 삶을 선택할 수 있도록 안내도 하고 그들이 몰라서 또 그렇다면 지도해야 되는 그런 삶이 우리의 또 삶이 되어야 되리라고 생각합니다.
To powinno stać się naszym sposobem na życie. Czy powinniśmy prowadzić znaczące życie skierowane ku Królestwu Niebios?
천국을 향해서 나아가는 삶을 우리가 의미 있게 살 것인가? 그렇지 않으면 자신도 알지 못하는 가운데 가고 있는 지옥으로의 발걸음을 계속 걸어가야만 할 것인가?
Albo czy jesteśmy skazani na dalsze kroczenie w kierunku piekła, nawet nie zdając sobie z tego sprawy?
우리 한번 성경에서 찾아보도록 하겠습니다.
Znajdźmy odpowiedź w Biblii.
시편 구십 편 사 절의 말씀 같이 한번 보겠습니다.
Spójrzmy na Księgę Psalmów, rozdział dziewięćdziesiąty, werset czwarty. Albowiem tysiąc lat w oczach Twoich jest jak dzień wczorajszy, który przeminął, i jak straż nocna.
주의 목전에 천년이 지나간 어제 같으며 밤에 한 경점 같을 뿐이니이다 이렇게 표현하고 있습니다.
Tak właśnie opisane jest nasze życie.
하나님 눈으로는 천년이라는 인간의 그 세월들이 지나간 어젯밤에 불과하다고 이렇게 표현하고 있고요.
Tysiąc lat życia ludzkiego jest jak noc, która przeminęła w oczach Boga.
구 절로 넘어가 보겠습니다.
Przejdźmy do wersetu dziewiątego. Wszystkie dni nasze znikają z powodu gniewu Twego.
우리의 모든 날이 주의 분노 중에 지나가며 우리의 평생이 일식간에 다 했나이다.
Lata nasze giną jak westchnienie. Czy to nie oznacza, że wszystko przemija w jednej chwili?
순식간에 다 지나가 버렸다는 의미가 되겠죠.
Zobaczmy werset dziesiąty.
십 절의 말씀 보시면 우리의 연수가 칠십이요 강건하면 팔십이라도 그 연수의 자랑은 수고와 슬픔뿐이요.
Życie nasze trwa lat siedemdziesiąt, a gdy sił stanie, lat osiemdziesiąt. A to, co się ich chlubą wydaje, to tylko trud i znój, gdyż, co się z nimi dzieje?
그마저도 어떻게 간다고요?
Chyżo mijają, a my odlatujemy.
신속히 가니 그 세월들이 날아가더라 하고 했습니다. 네.
Z wyjątkiem niektórych młodych członków, prawdopodobnie wszyscy możemy utożsamić się z tą treścią.
아마 우리 젊은 층 일부 빼고는 거의 다 이 내용들이 공감이 되실 것입니다.
Ach, kiedy przekroczyłem czterdziestkę?
아유, 어느새 내가 벌써 사십 대지.
Tuż po osiągnięciu przez dzieci pewnego etapu edukacji szkolnej, jeśli chcecie trochę czasu dla siebie, okazuje się, że jesteście już w średnim wieku.
자녀들 어느 정도 학교 다니도록 해놓고 이제 조금 한숨을 돌릴까 싶으면 벌써 중년의 나이가 되니까 시집장가 보내놓고 나면 그러면 벌써 오십 대가 되고 육십 대가 되고 순식간에 잠깐 동안에 이루어진 거예요.
Po tym, jak wasze dzieci się pobiorą, nagle jesteście po pięćdziesiątce i sześćdziesiątce. Takie rzeczy dzieją się w mgnieniu oka, w ciągu jednej chwili.
천년이라는 시간조차도 밤에 한 경점과도 같고 주께서는 하루가 천년 같고 천년이 하루 같은 이 사실을 잊지 말고 살라고 우리에게 강조하고 있습니다.
Tysiąc lat jest jak straż nocna. Jeśli chodzi o tę kwestię, Bóg podkreśla to nam, mówiąc, jeden dzień jest jak tysiąc lat, a tysiąc lat jak jeden dzień. Musi istnieć jakiś powód, dlaczego naucza nas, że nasze życie na tej ziemi nie jest wieczne.
이 땅의 삶이 영원하지 않다는 것을 알려주신 데는 이유가 있을 것 아니겠습니까? 네. 짧게 짧게 이 삶의 모든 것을 다 내던지기보다는 천국을 위해서 영원한 것을 위해서 좀 준비를 하고 살라고 하시는 이런 경고의 가르침이 또 있습니다.
Zawiera to ostrzeżenie dla nas, które mówi, zamiast rzucać wszystko w to krótkie życie, przygotuj się i żyj dla Królestwa Niebios na wieczność.
우리 이사야서 사십 장 열어보도록 하겠습니다.
Spójrzmy na Księgę Izajasza, rozdział czterdziesty. W Księdze Izajasza, rozdział czterdziesty, werset szósty napisano.
이사야 사십 장 육 절의 말씀 보시면요.
Głos mówi, zwiastuj.
말하는 자의 소리여 가로되 외치라 대답하되 내가 무엇이라 외치리이까?
I rzekłem, co mam zwiastować? To, wszelkie ciało jest.
가로되 모든 육체는 뭐와도 같다고요?
Czym ono jest? Jest trawą, a cały jego wdzięk jak kwiat polny.
풀이요 라고 했습니다. 예, 그 모든 아름다움은 들의 꽃 같으니 풀은 마르고 꽃은 시듬은 여호와의 기운이 그 위에 불미라.
Trawa usycha, kwiat więdnie, gdy wiatr Pana powieje nań. Zaprawdę, ludzie są trawą.
이 백성은 시고 풀이라.
Trawa usycha, kwiat. Co się dzieje z kwiatem?
풀은 마르고 꽃은 어떻게 된다고요?
Moi drodzy, czy wytrzymuje długo?
오래 갑니까 여러분? 꽃이 피었나 보다 하고 또 뒤돌아서 보면 벌써 시들어 있습니다.
Kwiaty kwitną, ale po chwili więdną. Nie są trwalsze niż kilka dni.
며칠을 가지 못합니다.
Trawa usycha, kwiat więdnie, ale słowo Boga naszego trwa na wieki.
풀은 마르고 꽃은 시드나 우리 하나님의 영영이 설 것이다 하고 했습니다.
W ten sposób Biblia wielokrotnie mówi nam, że czas, w którym ludzie mogą pozostać na tej ziemi, nie jest zbyt długi.
사람의 이 땅에서 머무를 수 있는 시간들이 그렇게 긴 시간이 아니다는 것을 성경은 계속해서 반복적으로 우리에게 알려주는데요. 신약에서도 확인을 해보겠습니다. 베드로전서 일 장 이십사 절,
Potwierdźmy to również w Nowym Testamencie. Pierwszy list Piotra, rozdział pierwszy, werset dwudziesty czwarty.
이십사 절의 말씀 보시면 그러므로 모든 육체는 풀과 같고 그 모든 영광이 풀의 꽃 같으니 풀은 마르고 꽃은 떨어지되 오직 주의 말씀은 세세토록 있도다 하였습니다.
Gdyż wszelkie ciało jest jak trawa, a wszelka chwała jego jak kwiat trawy. Uschła trawa i kwiat opadł, ale słowo Pana trwa na wieki.
예, 우리가 살고 있는 하나님께서 지어놓으신 이 세상에서 우리에게 날마다 많은 교훈을 주고 있습니다.
Nawet patrząc na ten świat, który Bóg stworzył, abyśmy w nim żyli, każdego dnia uczymy się wielu lekcji.
우리의 인생의 삶도 이렇게 짧을 수밖에 없다.
Nasze życie też jest nieuchronnie krótkie.
하루살이를 우리가 그런 어떤 짧은 삶을 사는 생명체들을 바라볼 때 얼마나 불쌍해 보입니까?
Jakie godne pożałowania są jętki, które żyją tak krótko?
아무리 화려하게 살아도, 아무리 뭐 권세와 권력을 가지고 살았든지 그 짧은 순간입니다.
Bez względu na to, jak wspaniale ktoś żył lub jak wielką władzę i autorytet posiadał, trwało to tylko przez krótką chwilę.
절대 우리의 삶은 영원할 수가 없습니다.
Nasze życie nigdy nie będzie wieczne. Życie, młodość i piękno przemijają tak szybko, prawda?
인생도 또 청춘도 젊음도 모든 것이 다 금방금방 지나가거든요. 아마 여러분들도
Wielu z was, szczególnie tych w średnim wieku lub starszych, będzie to głęboko odczuwać.
중장년 그런 그런 걸 많이 느끼실 겁니다.
Po latach poświęcenia się, wychowaniu waszych dzieci i patrzeniu na ich małżeństwo, w końcu macie trochę wolnego czasu dla siebie, ale wtedy uświadamiacie sobie, teraz nie mam wiele czasu, aby wywrzeć znaczący wpływ na tę ziemię.
자녀를 다 양육하시고 시집장가 보내시고 이렇게 하고 난 이후에 자기의 삶을 지켜보면 여유가 조금 생겼을 때 이미 자신은 땅에서 뭔가 좀 제대로 할 수 있는 여건이 못 되는 어떤 위치에 와 있구나 하는 사실을 생각하게 될 것입니다. 우리가 하루살이를 바라보고 원숭이의 짧은 어떤 그런 생명체들을 바라볼 때 얘들은 이것밖에 못 사네.
Kiedy patrzymy na jętki i inne stworzenia o krótkiej długości życia, nie możemy powstrzymać się od współczucia im, myśląc, czy to całe ich życie.
마음이 굉장히 안타깝지 않을 수가 없습니다. 우리 하나님께서 우리 인생을 바라보실 때 들의 꽃과 같이 잠시 잠깐이 또 풀과 같더라.
Kiedy Bóg patrzy na nasze życie, mówi, są jak kwiaty i trawa polna, chwilowe i krótkie, kwitną przez krótki czas, a potem więdną.
뭐 잠깐 피었다가 소멸되어 버리고
Rzeczywiście, nasze życie jest przemijające jak trawa i kwiaty. Biblia nieustannie informuje nas o tym poprzez zapisy pisarza Księgi Psalmów, apostoła Piotra i proroka Izajasza.
계속 알려주고 있는데요.
Spójrzmy na Księgę Psalmów, rozdział sto trzeci, werset trzynasty. Zobaczmy werset trzynasty. Jak się lituje ojciec nad dziećmi, tak się lituje Pan nad tymi, którzy się go boją. Bo On wie, jakim tworem jesteśmy. Pamięta, żeśmy prochem. Dni człowieka są jak trawa, tak kwitnie jak kwiat polny. Gdy wiatr nań powieje, już go nie ma i już go nie ujrzy miejsce jego.
그곳이 다시 알지 못하거니
Lecz łaska Pana od wieków na wieki dla tych, którzy się go boją, a sprawiedliwość jego dla synów ich synów.
그의 의는 자손의 자손에게
Dla tych, którzy strzegą przymierza Jego i pamiętają o wypełnianiu przykazań Jego. Pan na niebiosach utwierdził swój tron, a królestwo Jego panuje nad wszystkim.
통치하시는도다 하였습니다.
Jest napisane, dni człowieka są jak trawa, tak kwitnie jak kwiat polny, co wskazuje, że wszystko jest chwilowe.
잠깐이라고 했습니다.
Co zatem chce nam dać Bóg, litując się nad ludzkością?
우리 인생들에게 뭘 주시기를 원하고 계신다고요?
Chce nam dać życie wieczne.
영원한 생명을 주시기를 원하십니다.
Jednak nie miałoby sensu żyć wiecznie, cierpiąc wiecznie, prawda?
아니지 않습니까?
Dlatego radość i szczęście zawsze będą tworzone.
또 행복이 창조되고
Życie, które zostanie nam dane, będzie inne niż nasze życie na tej ziemi.
이 땅에서의 삶과는 다른 영원한
Będziemy wiecznie cieszyć się szczęściem, radością i błogosławieństwami wykraczającymi poza to, co nasze serca mogą znieść. Biblia uczy nas, że Bóg stworzył nam świat, w którym nie ma śmierci, smutku ani bólu.
이 세계로 다
Dlatego wszyscy musimy wejść do tego świata.
계시는 그러한 가운데 있습니다.
Teraz żyjemy na tej ziemi tylko tymczasowo.
지금 살고 있을 뿐입니다.
Więc w jakim kierunku powinniśmy zawsze zmierzać na tej ziemi?
항상 어디로요?
Powinniśmy być w stanie dostosować nasze życie do Królestwa Niebios.
우리 계시록
Zgodnie z objawieniem istnieje miejsce wiecznego cierpienia.
고난받는 장소가 있습니다.
Kiedy Jezus przyszedł na tę ziemię, zachęcał nas, abyśmy nie udawali się do takiego miejsca.
차라리 네 손이 범죄해서
Jezus wielokrotnie podkreślał, że jeśli nasza ręka powoduje grzech i powstrzymuje nas przed wejściem do wiecznego Królestwa Niebios, to lepiej ją odciąć, niż przegapić Królestwo Niebios.
대목들이 있습니다.
Oto jak krótkie jest nasze życie na tej ziemi i jakie żałosne wydaje się ono w oczach Boga.
Właśnie dlatego dał nam tę ścieżkę. Dlatego wszyscy powinniśmy starać się być posłuszni wszystkim naukom Boga, Jego przepisom, dekretom i prawom i podążać za Nim, dokądkolwiek nas prowadzi. Spójrzmy na Objawienie, rozdział dwudziesty, werset dziesiąty. Rozdział dwudziesty, werset dziesiąty. A diabeł, który ich zwodził, został wrzucony do jeziora z ognia i siarki, gdzie znajduje się też zwierzę i fałszywy prorok. Co się z nimi stanie? I będą dręczeni dniem i nocą na wieki wieków. Sam Bóg przyszedł na tę ziemię, aby uniemożliwić nam udanie się do takiego miejsca. Umarł zamiast nas, przelał swoją krew i zniósł niezliczone zniewagi, bóle i cierpienia, aby doprowadzić nas, swoje dzieci, do wiecznego Królestwa Niebios. Ustanowił Paschę Nowego Przymierza, drogę do życia wiecznego. Oświecił nas o Matce życia wiecznego i pozwolił nam mieć wiarę w nią. Prawda?
일깨워 주시고 거기에 대한 믿음을 갖도록끔 하신 것 아니겠습니까?
Bez względu na to, jak wielki lub popularny jest ktoś na tej ziemi, nie jest to wieczne. Czy popularni piosenkarze, którzy kiedyś byli sławni, żyją teraz bardzo szczęśliwie? Czy nadal cieszą się popularnością swojej młodości? Odpowiedź brzmi nie. Moi drodzy, takie okresy są zbyt krótkie. Popularność celebryty lub osoby u władzy jest chwilowa. Dzięki takim treściom staje się jasne, jak niesamowita jest łaska Boga, która pozwala nam wejść do wiecznego Królestwa Niebios. Bóg dał nam Paschę, prawdę życia. Przelał swoją drogocenną krew na krzyżu, aby przebłagać za wszystkie nasze przeszłe grzechy i otworzył nam wszystkie drzwi, abyśmy weszli do Królestwa Niebios. Zawsze myślmy o Jego łasce. Nie traćmy naszych serc dla błahych spraw tej ziemi, zapominając i odwracając się od woli Boga. Przede wszystkim miejmy głębszą nadzieję na Królestwo Niebios. Nie musimy odczuwać takiego poczucia niższości, myśląc, ktoś ma luksusową rezydencję. Dlaczego nie mogę tak żyć? A co z tą chwałą i tamtym życiem? Czy Biblia nie uczy nas, że są jak kwiaty polne? Ważny jest kierunek naszego życia, to czy żyjemy właściwie, czy nie.
얼마나 화려하게 사는가, 얼마나 더 강한 힘을 가지고 사는가가 중요한 것이 아니고 우리의 삶의 지향점이 천국인가 아니면 알지 못하는 순간에 지옥으로 내가 지금 걸어가고 있는가,
Nie jest ważne, kto żyje wspaniałym życiem, ani jak wielkie i potężne jest czyjeś życie. Powinniśmy zawsze zadawać sobie pytanie, czy moje życie zmierza ku niebu? A może nieświadomie kroczę w stronę piekła? Jeśli właściwie zrozumiemy kierunek, w którym zmierzamy i będziemy podążać ścieżką życia zgodnie z nim, co mamy nawet u kresu naszego życia?
지향하고 있는 방향이 어떤 방향인가를 올바르게 우리가 알고서 인생의 길을 걸어간다면 인생의 끝자락에서도 어떻습니까?
Bez wątpienia będziemy mieć nadzieję.
틀림없이 소망이 있습니다. 연세가 많으신 한 분이 병원으로부터 시한부 선고를 받고 굉장히 행복해요.
Pewien starszy członek jest bardzo szczęśliwy po otrzymaniu w szpitalu ostatecznej diagnozy. Co zrobiliby zwykli ludzie?
보통 사람들 같으면 어떻습니까?
Byliby przygnębieni i przestraszeni.
우울해하고 두려워하는데 천국 가게 되었다고 얼마나 기뻐하는지 모릅니다.
Ale ten członek jest bardzo szczęśliwy, mówiąc, pójdę do nieba.
예. 그래서 오히려 주위에 많은 그 교회 성도들에게 인사를 하는 겁니다.
Dlatego raczej pozdrawia członków Kościoła, mówiąc, kiedy pójdę do nieba i zobaczę Ojca. Jakie przesłanie od Ciebie powinienem mu przekazać?
천국 가서 아버지 보면 어떤 안부 인사 전해드릴까요? 말이에요.
Przepełniony radością i szczęściem pójścia do Królestwa Niebios, w ogóle nie odczuwa strachu przed śmiercią.
천국 간다는 그 기쁨에 가득 차서 죽음이라는 그 공포를 전혀 느끼지를 못하고 본인이 그렇게 좋아하니까 말이죠.
Pomyślcie o ludzkim życiu.
인생의 그 삶이라는 것이 초기에 나왔던 친구 하나, 둘 안 보이기 시작하면 다음은 내 차례인가 이런 이제 생각을 한답니다.
Kiedy przyjaciele, których widywaliśmy na zjazdach, zaczynają znikać jeden po drugim, myślimy, czy następnie moja kolej? Takie jest ludzkie życie.
그게 이제 우리 인생의 삶이거든요.
Czy nasze życie na tej ziemi nie jest tymczasowym pobytem po tym, jak zgrzeszyliśmy?
이 땅의 삶은 잠시 죄를 짓고 와 있는 어떤 일장 아니겠습니까? 하루라도 빨리 벗어나서 영원한 고향으로 돌아갔으면 좋겠다는 생각이 사도 바울도 그런 말씀을 했고 모든 어떤 초대교회 성도들의 공통된 마음이었고 오늘날 우리들의 마음도 마찬가지입니다.
Chciałbym jak najszybciej uciec i wrócić do naszej wiecznej, niebiańskiej ojczyzny. Tak powiedział apostoł Paweł, jak również wszyscy święci wczesnego Kościoła, to samo mówią dziś nasze serca. Apostoł Paweł powiedział, że wolałby raczej wyjść z ciała i zamieszkać u Chrystusa.
이 생각을 빨리 벗어나서 주와 함께 있는 것이 내게는 더 좋다 말이에요.
Ale dla dzieci Boga, które jeszcze nie zdały sobie sprawy z tej prawdy, było bardziej konieczne, aby pozostał w ciele na tej ziemi i pomógł je oświecić.
그러나 아직까지 깨달지 못한 하나님의 자녀들이 있으니까 그들을 깨우치기 위해서 내가 또 이 땅에 있는 것도 좋은 일이다 말이에요.
Zobaczmy objawienie, rozdział dwudziesty pierwszy.
요한계시록 이십일 장 보도록 하죠. 이십일 장 육 절.
Rozdział dwudziesty pierwszy, werset szósty.
이십일 장 육 절의 말씀 보시면 또 내게 말씀하시되 이루었도다.
I rzekł do mnie, stało się.
나는 알파 오메가라.
Jam jest alfa i omega, początek i koniec.
처음과 나중에 내가 생명수 샘물로 목마른 자에게 값없이 주리니 이기는 자는 이것을 유업으로 얻으리라.
Ja pragnącemu dam darmo ze źródła wody żywota. Zwycięzca odziedziczy to wszystko i będę mu Bogiem, a on będzie mi synem.
나는 저희 하나님이 되고 그는 내 아들이 되리라. 그러나 두려워하는 자들과 믿지 아니하는 자들과 흉악한 자들과 살인자들과 행음자들과 술객들과 우상숭배자들과 모든 거짓말하는 자들은 불과 유황으로 타는 못에 참여하리라.
Udziałem zaś bojaźliwych i niewierzących, i skalanych, i zabójców, i wszeteczników, i czarowników, i bałwochwalców, i wszystkich kłamców, będzie jezioro płonące ogniem i siarką. To jest śmierć druga.
이것이 둘째 사망이라.
갖고 있습니다. 자, 이런 장소가 분명히 있기 때문에 예수님께서는 이 땅에 오셔서 네 손이 너로 곤죽하거든 손을 떼어내고서라도 지옥에는 가지 말라고 허들뿐을 복음서 속에서 외치고 계시는 그 장면을 볼 수가 있지 않습니까?
Ponieważ takie miejsce istnieje, Jezus przyszedł na tę ziemię i wielokrotnie głosił w Ewangeliach, jeśli cię gorszy ręka twoja, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie wejść kaleką do żywota, niż mieć dwoje rąk, a pójść do piekła, w ogień nieugaszony. To dlatego, że świat, w którym żyjemy, jest tymczasowy.
왜냐하면 우리가 사는 이 세상은 잠깐 왔다가 가는 곳이기 때문에 영원할 수가 없습니다.
Nie może trwać wiecznie.
아빠 노릇도 잠깐, 엄마 노릇도 잠깐, 자식 노릇도 잠깐, 모든 것이 다 잠깐입니다.
Bycie ojcem, bycie matką i bycie dzieckiem jest tymczasowe. Wszystko jest tymczasowe.
잠시 잠깐 후면 전부 이 세상을 떠나야 됩니다.
Wszyscy pewnego dnia opuszczają ten świat.
그런데 그러한 노릇을 하면서도 우리의 삶이 천국으로 방향이 맞춰지느냐, 지옥으로 맞춰진 삶을 사느냐, 우리가 그 갈림길에 늘 놓여 있습니다.
Jednak, wypełniając tę rolę, ważne jest to, czy nasze życie jest skierowane na Królestwo Niebios, czy na piekło. Zawsze jesteśmy na rozdrożu.
언제나 천국길로 선택할 수 있는 우리가 되어야 되겠죠.
Musimy zawsze wybierać drogę do Królestwa Niebios.
그래서 하나님께서 우리를 불쌍한 가운데서 건져주기 위해서 성령과 신부되어서 육체를 입고 이 땅에 오셔서 우리 자녀들을 부르고 계십니다.
Dlatego Bóg przyszedł na tę ziemię w ciele, jako duch i oblubienica, wzywając nas z naszej nędzy, abyśmy stali się Jego dziećmi.
이십이 장 십칠 절을 한번 보겠습니다.
Przejdźmy do rozdziału dwudziestego drugiego. Objawienie, rozdział dwudziesty drugi, werset siedemnasty.
계시록 이십이 장 십칠 절입니다.
A duch i oblubienica mówią. Co oni mówią?
성령과 신부가 말씀하시기를 어떻게 해요?
Wzywają całą ludzkość, mówiąc, przyjdź.
오라 하고 계십니다.
A ten, kto słyszy, niech powie, przyjdź.
오라 하시는데 듣는 자도 오라 할 것이요 목마른 자도 올 것이요 원하는 자는 값없이 생명수를 받으라 하시더라 하고 했습니다.
A ten, kto pragnie, niech przychodzi, a kto chce, niech darmo weźmie wodę żywota.
예, 성령은 누구를 뜻하고 있죠?
Do kogo odnosi się Duch Święty?
아버지 하나님을 뜻하고 있죠.
Odnosi się do Boga Ojca. Kim więc jest oblubienica Boga Ojca, która pojawia się z Nim?
아버지 하나님과 아버지 하나님의 신부는 누구십니까?
Bogiem Matką.
어머니 하나님께서, 아버지 하나님, 어머니 하나님께서 친히 이 땅에 오셔서 자녀들을 오라고 부르십니다.
Bóg Ojciec i Bóg Matka przyszli na tę ziemię i mówią swoim dzieciom, przyjdź. A ten, kto jest spragniony, niech przyjdzie do mnie i darmo weźmie wodę żywota.
누구든지 목마르거든 내게로 와서 값없이 받아가라.
Czy On nie powiedział tego samego dwa tysiące lat temu?
이천 년 전에도 똑같은 말씀을 하셨거든요. 어디서 말씀을 하셨는지 마태복음 십일 장 이십팔 절의 말씀 보도록 하겠습니다.
Zobaczmy, co Jezus powiedział w Ewangelii Mateusza, rozdział jedenasty. Ewangelia Mateusza, rozdział jedenasty, werset dwudziesty ósmy.
마태복음 십일 장
Pójdźcie do mnie, wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni.
수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라.
Kto przyszedł w tamtym czasie?
이때는 몇 분이 오셨습니까?
Czy ojciec i matka przyszli razem?
아버지 어머니 함께 오셨습니까? 예, 아버지께서 이 땅에 초입하셨을 때는 홀로 오셔서 수고하고 무거운 짐진 자들아 내게로 오라.
Kiedy ojciec przyszedł po raz pierwszy na tę ziemię, on sam powiedział: pójdźcie do mnie, wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie.
내가 너희를 쉬게 하리라.
W Objawieniu rozdział dwudziesty drugi, Duch i oblubienica przychodzą razem i mówią, przyjdź.
계시록 이십이 장에는 성령과 신부께서 다 내게로 오라.
Podczas swojego pierwszego przyjścia on przyszedł sam i powiedział, przyjdź.
초림 때는 홀로 오셔서 오라고 불러주셨고, 재림 때는 두 분이 함께 육체를 입으시고 구원에 이르게 하기 위해서 자녀들을 다 오라고 또 부르고 계십니다.
A podczas swojego drugiego przyjścia oni przyszli razem w ciele i wzywają swoje dzieci, przyjdź, aby zaprowadzić je do zbawienia. Tylko wtedy, gdy pójdziemy do nich, możemy otrzymać życie wieczne.
가야지만 어떻습니까? 영생을 얻을 수 있고 순간과 찰나의 어떤 이 삶이 아닌 영원한 삶이 우리에게 주어질 수 있더라는 것입니다.
Zamiast ulotnego i chwilowego życia, możemy otrzymać życie wieczne.
Czy nie jest to nowe przymierze, które Bóg ustanowił na tej ziemi, abyśmy mogli otrzymać to życie?
법도록 이 땅에 법칙을 세우신 것이 새 언약 아니겠습니까?
To jest moje ciało.
이것은 내 살이다.
To jest moja krew.
이것은 내 피다.
Jeśli będziecie jedli ciało Syna Człowieczego i pili krew Jego, co się stanie?
너희가 인자의 살을 먹고 인자의 피를 마시게 되면 뭐가 있다고요?
Będziecie mieli życie wieczne.
영생을 가질 것이다. 그러나 아무리 이 땅에서 고고히 감사하게 산다고 할지라도
Tak więc, bez względu na to, jak szlachetnie ktoś żyje na tej ziemi, jeśli nie będzie jadł ciała Syna Człowieczego i pił Jego krwi, co się stanie?
인자의 살을 먹지 아니하고 인자의 피를 마시지 아니하면 어떻게 된다고요?
Nie będzie miał żywota w sobie.
생명이 없을 것이다. 결국 영원한 생명을 우리에게 주시기 위해서 성령과 신부께서 이 땅에 오신 것 아니겠습니까?
Ostatecznie, czy Duch i oblubienica nie przyszli na tę ziemię, aby dać nam życie wieczne?
네. 그래서 초림 때도 아버지께서는 홀로 이스라엘 땅에 오셔서 누구든지 수고하고 무거운 짐진 자들은 내게로 오시오.
Dlatego, podczas swojego pierwszego przyjścia, Ojciec przyszedł sam do ziemi izraelskiej i zawołał: pójdźcie do mnie, wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni.
재림 때는요, 아버지 어머니께서 함께 오셔서
A co z jego drugim przyjściem? Ojciec i matka przychodzą razem i mówią: kto jest spragniony, niech przyjdzie do mnie.
누구든지 목마른 사람들은 내게로 오라. 우리가 아버지를 알고 어머니를 알아야 알 것 아니겠습니까?
Musimy znać ojca i matkę, aby do nich pójść, prawda?
그럼 아버지 어머니께서 어디 계신지, 어디로 우리가 찾아가야 되는지, 또 어떤 분이신지, 이런 내용까지 전부 그 알 수 있는 이런 어떤 진리를 성경 속에 우리 하나님께서 얼마나 많이 알려놓으셨습니까?
Więc musimy wiedzieć, gdzie są ojciec i matka, dokąd powinniśmy się udać, aby ich znaleźć. I kim oni są. Ile prawd objawił nam Bóg w Biblii, abyśmy mogli znaleźć wszystkie odpowiedzi na te pytania? Teraz idźmy do całego świata i powiedzmy wszystkim ludziom: wróćcie do Syjonu, gdzie mieszka ojciec i matka.
이걸 이제 우리가 사마리아 땅끝까지 가서 아버지 어머니 계신 시온으로 빨리 돌아오십시오. 아버지 어머니께서 기다리고 계십니다.
Tam oni czekają na was i jest błogosławieństwo życia wiecznego.
그래서 영원한 영생의 축복이 시편 백삼십삼 편에 시온에서 복을 명하시나니 곧 영생이로다 하셨습니다.
Czy nie jest napisane w Księdze Psalmów, rozdział sto trzydziesty trzeci, że Bóg zsyła swoje błogosławieństwo, życie wieczne, na Syjon?
시온에 누가 계시기 때문에 영생 주십니까?
Kto daje nam życie wieczne w Syjonie?
예.
Dlatego powinniśmy szybko powrócić do Syjonu.
그래서 시온으로 돌아오라는 것입니다. 인생의 수완이 그렇게 짧으니까 기회의 시간이 많지 않으니까 아버지 어머니께로 빨리 돌아오시고 시온의 집으로 빨리 돌아오십시오.
Powinniśmy powiedzieć, ponieważ życie jest tak krótkie i nie mamy zbyt wiele czasu. Proszę, wróć szybko do ojca i matki oraz do Syjonu. Nasze życie jest naprawdę bardzo krótkie.
우리 인생의 수완이 이렇게 짧습니다. 한번 되돌아보십시오.
Proszę, poświęć chwilę na refleksję.
당신 나이 얼마입니까? 오십입니다. 앞으로 몇 년 더 산다고 봅니까?
Ile pan ma lat?
뭐 한 이십 년, 삼십 년.
Mam pięćdziesiąt lat.
천국 갈 수 있는 삶으로 그 패턴을 바꿔보시는 건 어떻습니까?
Jak pan myśli, ile lat panu jeszcze zostało?
천국은 영원한 삶을 제공하는 곳입니다.
Chyba dwadzieścia do trzydziestu lat. Dlaczego nie zmieni pan swojego stylu życia na taki, który pozwala panu wejść do Królestwa Niebios?
이렇게 성경과 선지자들이 알려주고 대신에 이 사람의 근본에 대한 것을 좀 일러줄 필요가 있겠습니다.
W niebie jest życie wieczne.
예.
W ten sposób konieczne jest nauczanie ich o pochodzeniu ludzkości, o którym świadczy Biblia i prorocy.
엊그제만 하더라도 학생이었던 사람들하고 애기였던 사람들하고 다시 공부하고 이렇게 하니까 저는 볼 때마다 참 신기합니다.
Za każdym razem zadziwia mnie, jak pracuję z tymi, którzy przedwczoraj byli uczniami i dziećmi.
언제 저렇게 벌써 어른이 됐지? 언제 저렇게 성장해서 자기 몫을 하지 말이야.
To sprawia, że myślę, kiedy oni dorośli? Kiedy dorośli tak bardzo, że mogli odgrywać własne role?
과거에는 생각도 못했던 일들입니다.
To są rzeczy, których nigdy wcześniej sobie nie wyobrażałem.
천국 가려면 점점 이제 더
Czy nie oznacza to, że dzień, w którym pójdziemy do nieba, jest coraz bliżej? Dlatego nie bójcie się, ani nie smućcie się, tylko dlatego, że się starzejecie. Ale zadajcie sobie to pytanie, w pozostałym czasie mojego życia, jakie materiały mogę wysłać do nieba, abym mógł tam zbudować piękny dom? Powiedziałem wam kiedyś tę przypowieść. Wierzący w Boga umarł i poszedł do Królestwa Niebios, myśląc, że będzie tam właścicielem ładnego domu, ponieważ posiadał pozycję i służbę w Kościele.
가졌고 하기 때문에 천국에 좋은 집을 소유할 줄로 생각하고
Tam zobaczył wspaniały i złoty kompleks luksusowych apartamentów. Myśląc, wśród nich musi być jeden, w którym będę mieszkał. Szedł za prowadzącym go aniołem, ale anioł przeszedł tuż obok nich. Był trochę rozczarowany, ale pomyślał, na pewno jest inny dom. Potem zobaczył inny, nieco mniej wspaniały, ale wciąż bardzo luksusowy dom. Jednak ominęli również i ten. Pomyślał, czekaj, mój dom powinien być przynajmniej taki. Minęli jednak wszystkie te domy. W końcu, gdy anioł dotarł przed chatę, anioł powiedział, to jest miejsce, w którym będziesz mieszkać. Zaprotestował więc przed aniołem. Zajmowałem znaczącą służbę i pozycję w kościele i byłem wierny przez długi czas.
오랫동안 많이 했는데 왜 내게는
Więc dlaczego dano mi takie miejsce? Anioł wyjaśnił, w Królestwie Niebios domy budowane są z materiałów wysłanych z ziemi.
각자의 집을 지어주기 때문에
A ponieważ materiały, które wysłałeś, nie przekroczyły tego,
저 정도밖에 안 됐기
możesz mieć tylko to miejsce.
가질 수밖에 없는 거라고 말이에요.
Zgodnie z objawieniem, jak Bóg nam odpłaci.
어떻게 한다고 했죠?
Dlatego musimy teraz zgromadzić wiele błogosławieństw w niebie, błogosławieństwo wiary, błogosławieństwo miłości, błogosławieństwo nadziei, błogosławieństwo właściwego prowadzenia innych do Królestwa Boga, błogosławieństwo głoszenia, błogosławieństwo nauczania Słowa Boga i tak dalej. Żyjąc na tej ziemi, musimy czuwać. W przeciwnym razie dziesięć lat może minąć w mgnieniu oka.
시간이 순식간에 지나가거든.
Będą tacy, którzy przeżyli te lata, nie robiąc nic dla nieba, i tacy, którzy przeżyli każdy dzień owocnie dla nieba.
하루하루를 알차게 이렇게 살아간 사람도 있을 것입니다.
Kiedy zastanawiamy się nad łaską Boga, który przelał swoją krew i poświęcił się za nas na krzyżu, powinniśmy zadać sobie pytanie, jaki jest najbardziej łaskawy sposób życia?
살아가는 것이 가장 은혜로울까?
Co będzie tego warte?
인생이라는 이 짧은
Gdy ta krótka okazja życia się skończy, nie będziemy już mieli szansy oddawać chwały Bogu na tej ziemi.
기회는 더 이상 주어질 수가 없습니다. 하늘의 천사들이 부러워할 만한 이와 같은 환경 조건은 우리에게 주어졌습니다만 다른 것을 위해서 지금 자꾸 이렇게 소진해버리는 시간이라 나중에는 오두막집도 이제 못 얻는 그런 어떤 형편이 되고 말아요.
Otrzymaliśmy warunki, których pozazdrościliby nawet niebiańscy aniołowie. Ale jeśli nadal będziemy trwonić nasz czas na inne rzeczy, to w końcu nie będzie nas stać nawet na chatę. Pilnie czyńmy wszelkie niezbędne przygotowania, abyśmy mogli cieszyć się wiecznym szczęściem i błogosławieństwami.
영원 세세토록 행복과 복락을 누릴 수 있는 그런 단단의 준비를 차곡차곡 합시다.
Budujmy cnotę poprzez modlitwę, cnotę poprzez głoszenie i cnotę poprzez zjednoczenie się z członkami naszej rodziny Syjonu.
기도로서도 공덕을 쌓고 또 정도로서도 덕을 쌓고
To, co zgromadziliście, nigdy nie zostanie odebrane przez innych.
시온의 가족들과 서로 연합하는 가운데서 덕을 쌓으시고 전부 쌓아놓으신 건 전부 남의 것이 아닙니다.
To, co zgromadziliśmy, będzie nasze. Ci, którzy zdają sobie z tego sprawę, działają, podczas gdy ci, którzy nie zdają sobie z tego sprawy, nieuchronnie tracą.
전부 내 것이 되니까 깨달은 사람들은 실행하고 깨닫지 못한 사람들은 놓칠 수밖에 없습니다.
Ponieważ Bóg dał nam jednakowy czas. Mam nadzieję, że wszyscy znajdziemy najlepsze ścieżki, jakie możemy obrać w tym czasie, prowadząc wielu naszych niebiańskich braci i sióstr na ścieżkę, na której ojciec i matka mówią: przyjdź.
시간은 하나님께서 공평하게 주셨습니다. 그 시간 속에 내가 할 수 있는 최선의 어떤 그 길들을 다 생각하면서 아버지 어머니께서 오라 하시는 이 길로 많은 우리 형제 자매들을 인도하고 안내할 줄 아는 모두가 되길 바라겠습니다.
Mając nadzieję, że otrzymaliście wiele łask, chciałbym zakończyć dzisiejsze kazanie.
오늘 이 말씀에 은혜 있길 바라면서 말씀 마칩니다.
Dziękuję wam bardzo.
감사합니다.